Cześć, witajcie w kolejnym Astrofonie, w serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne pytania. A na początku, jak zwykle, no co będzie? Zgadliście, ciekawe komentarze. Ludzkość jest jak na przykład dżdżownica, pozbawiona instynktów. Dla tej dżdżownicy nasz świat nie istnieje. A my jak te dżdżownice nigdy nie poznamy świata. Chyba że za milion lat. <laughs> Proste. Ewolucja. Astropoeta. Heniek jeden dwa trzy. Czy możemy użyć I S S, aby polecieć na Marsa? Czy można zmienić jej orbitę, by doleciała? Po co budować nowy obiekt, skoro I S S jest jeszcze w miarę sprawna i daje radę w utrzymaniu życia przez kosmonautów? No, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Jest parę czynników, które sprawiają, że I S S nie nadaje się do tego, żeby użyć jej na przykład na orbicie wokół księżycowej, czy tym bardziej marsjańskiej. Po pierwsze, nie ma silników, które mogłyby dostarczyć ją na orbitę księżycową, okołoksiężycową. Używa się sojuzów do tego, żeby podbijać co jakiś czas orbitę naszej Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Ona sobie obiega Ziemię mniej więcej na wysokości około czterystu kilometrów. No i przez to, że tam jeszcze ta atmosfera troszeczkę występuje, zachodzi tarcie, no i jest spowalniana, przez to ta orbita jej się obniża, trzeba co jakiś czas ją podnieść, ale nie ma takich silników, nie ma takich urządzeń, które mogłyby po prostu wynieść tak masywny obiekt na orbitę wokółksiężycową. Druga sprawa jest taka, że gdybyśmy użyli takich silników, no to ich moc musiałaby być duża, chyba że zaplanować by tę akcję na no, jakiś tam długi czas, żeby ona się powoli bardzo rozpędzała. Natomiast naprężenia różnego rodzaju przy takim skomplikowanym obiekcie mogłyby sprawić, że stacja by się rozpadła, albo by przynajmniej jakaś jej część została rozszczelniona, rozhermetyzowana, no różne rzeczy mogłyby się wydarzyć. Kolejna rzecz jest taka, że Międzynarodowa Stacja Kosmiczna właściwie jest coraz częściej ulega różnym awariom, trzeba ją naprawiać i to nie jest sprzęt nowy, niezawodny i nie sprawdziłby się na Księżycu, zwłaszcza w miejscu, gdzie dużo ciężej trzeba, znaczy dużo trudniej byłoby dostarczyć różnego rodzaju sprzęty do tego, żeby ją naprawiać na bieżąco, czy też zapasy, żeby uzupełniać je na bieżąco na stacji. Kolejna rzecz to jest ochrona przed promieniowaniem. Tutaj znajduje się ona w płaszczu naszej magnetosfery ziemskiej, więc jest chroniona przed promieniowaniem przez ziemską magnetosferę, natomiast wokół Księżyca, czy też tym bardziej Marsa, takiej ochrony astronauci by najzwyczajniej w świecie nie mieli, a stacja nie jest zaprojektowana do tego, żeby wytrzymać takie dawki promieniowania przez tak długi czas, no bo tam astronauci przez pół roku, a czasami nawet dłużej na jej pokładzie siedzą. Kolejna rzecz, stacja nie jest przygotowana też do tego, żeby spełniać funkcje, które są tam potrzebne. No, e, e, stacja wokółksiężycowa Gateway, która tam będzie zainstalowana, będzie w stanie e, na przykład e, wypuścić pojazd kosmiczny w przyszłości, oczywiście głębiej w Układ Słoneczny, na przykład na Marsa, będzie w stanie, astronauci będą w stanie z niej mogli schodzić na powierzchnię Księżyca z pomocą, z pomocą lądowników. W przypadku I S S tutaj to nie byłoby możliwe, bo ta technologia, która tam jest użyta, no nie pozwala na to. Kolejna rzecz, sprzęt na I S S też już się starzeje i nie mógłby być używany do tych eksperymentów, które chcielibyśmy przeprowadzać na Księżycu, czy też na jego orbicie oczywiście. Trzeba by było tam mnóstwo rzeczy powymieniać, a dużo łatwiej jest po prostu wysłać kolejny moduł i się tym nie przejmować, tylko skierować go odpowiednią, na odpowiednią orbitę jakby już od razu podczas startu. I dlatego z tych powodów Międzynarodowa Stacja Kosmiczna pozostanie raczej w tym miejscu, w którym jest. Szary.
暗黒物質と電磁気への影響について何か。
No właśnie problem jest taki, że ciemna materia w żaden sposób, przynajmniej znany nam sposób, nie oddziałuje z promieniowaniem elektromagnetycznym i, i dlatego nie jesteśmy w stanie jej no, w żaden sposób wykryć. Albo ona je pochłania zupełnie i nie emituje w żaden sposób, albo coś innego dziwnego się dzieje. E, widzimy, że oddziałuje tylko grawitacyjnie i to jest jedyne to, co możemy w tym momencie badać. No są różnego rodzaju hipotezy, w jaki sposób może być zbudowana ciemna materia, są postulowane takie super ciężkie, słabo oddziałujące cząstki, które się nazywają wimpy. To może gdzieś tam faktycznie istnieć, to może być w ten sposób jakby skonstruowane i zbudowane, czy też no, no w ten sposób po prostu się przejawiać. Natomiast to, co obserwujemy w tym momencie, to są efekty grawitacyjne, czyli na przykład soczewkowanie i mikrosoczewkowanie grawitacyjne, które gdzieś tam się pojawia i objawia w miejscach, gdzie faktycznie widzimy tę ciemną materię, czy też rotacja galaktyk, która jest no, zaburzona w obliczeniach i właśnie jakiś taki masywny, nieoddziałujący w żaden inny niż grawitacyjny sposób obiekt, no, no możemy to traktować jako obiekt, czyli taka ciemna materia byłoby tutaj rozwiązaniem i właściwie dlatego się pojawiła. Są też hipotezy, które twierdzą, że po prostu cały model jest zły, obliczenia są złe i jeżeli się je zmieni i podejdzie do tego w inny sposób, to jakby ciemna materia i energia przestają być potrzebne. Ale na promieniowanie elektromagnetyczne w tym momencie wpływu nie zaobserwowaliśmy żadnego. Alibon, mam pytanie, czy Droga Mleczna posiada dżety? Wypowiedz się na ten temat, proszę.
Jetów oczywiście nie posiada, no musielibyśmy mieć jakąś supermasywną, aktywną czarną dziurę i aktywne jądro galaktyczne, żeby to te jety się w jakiś sposób wydobywały, no a wtedy życie w takiej galaktyce no średnio by było możliwe. Natomiast to, co ma droga mleczna, żeby nie było nam tak smutno, to są tak zwane bańki Fermiego i zaobserwowane one zostały przy pomocy Obserwatorium Kosmicznego W M A P, potem potwierdzone przez podobne, podobnie działające obserwatorium Planck, które między innymi promieniowanie tła kosmicznego sobie obserwuje i zauważono takie właśnie struktury przypominające bańki wyrastające ze środka, z centrum naszej galaktyki, prostopadle do płaszczyzny galaktyki. Więc trochę to wygląda jak jakieś jety, być może są to jakieś pozostałości po barwnej przeszłości naszej galaktyki, a być może nie, no nie wiadomo jeszcze do końca skąd się wzięły, dlaczego tam są, natomiast widać je w zakresie promieniowania elektromagnetycznego, no w tym zakresie promieni gamma. Tam się właśnie te bańki objawiają, więc naukowcy i astronomowie póki co badają te struktury, no i prawdopodobnie za jakiś czas dowiemy się, dlaczego się tam pojawiły, jak się pojawiły, skąd są. Może nie dlaczego, ale właściwie właśnie jak się tam pojawiły, co się stało, że tam są. Kącik heretyka. Pierwszym aktorem był Gagarin, który tak dobrze odegrał swoją rolę astronauty, że uwierzyli w to Amerykanie. Ci zaś wybrali Armstronga, który niby to był na Księżycu, a później okazało się, że wszystko nakręcili w studio telewizyjnym. Ciekawe, kiedy stwierdzą, że Stallone właśnie wrócił z Marsa. A wy to wszystko łykacie jak te pelikany.
Łykacie jak te pelikany.
Kącik heretyka. Dougie Rowe. Hejka, przychodzę z pytaniem, na które natknęłam się szukając informacji o metodach do it yourself na marsjańską Ziemię. Na pewnym blogu autor wymienia składniki takiego gruntu, które podobno wymieniła NASA w jakimś raporcie czy analizie. Jednym z nich jest e, tlenek wapnia, jednak zauważa, że tlenek wapnia reaguje z dwutlenkiem węgla, dając węglan wapnia, a jak wiadomo jest to główny składnik marsjańskiej atmosfery. Pyta więc, a ja razem z nim, dlaczego więc na Marsie tlenek wapnia jest trwały i nie reaguje? Moją pierwszą myślą była jego stosunkowo mała zawartość procentowa według podanych przez blogera danych. W glebie albo warstwa piasku i pyłu, która może w jakiś sposób okrywa głębsze warstwy takiej ziemi. Fajnie, gdybyś dała jakiegoś linka do tego, co napisała NASA faktycznie na ten temat, jeżeli chodzi o skład marsjańskich kamieni, nazwijmy to, bo z tego, co rozmawiałem z panią geolog planetarną Anną Łosiak, no to się dużo nie różnią te skały od tych ziemskich. Po prostu oddziaływanie atmosfery bogatej w tlen kiedyś sprawiło, no i parę innych procesów sprawiło, że Zresztą tę rozmowę mamy na kanale, więc możecie sobie ją zobaczyć. Sprawiło, że po prostu no, Mars pokrył się taką utlenioną warstwą różnych związków żelaza, stąd też kolor jakby jest Marsa i tak dalej. Więc być może te ochronne warstwy tworzą no właśnie taką barierę, która uniemożliwia tworzenie się tego, o czym mówisz. W pewnym stopniu na pewno się to dzieje. Kolejną rzeczą jest to, że faktycznie atmosfera jest tam sto razy rzadsza niż na Ziemi. No nie jest to próżnia, ale faktycznie oddziałuje dużo słabiej niż taka gęsta atmosfera bogata, na przykład ten dwutlenek węgla. Bo nawet jeżeli procentowo jest go więcej niż w naszej atmosferze, no to jednak na ten metr sześcienny będzie go też mniej, bo jest po prostu mniej gazu i mniej ośrodka. Więc podejrzewam, że to są główne powody, dla których nie dzieje się, nie zachodzi ten proces, o którym mówisz. Albo nie zachodzi w tak pokaźnym, że tak powiem, wymiarze, bo jakimś tam na pewno zachodzi, no, pojedyncze atomy czy jakieś tam małe skupiska bardziej wystawione na działanie dwutlenku węgla mogą w ten sposób się gdzieś tam właśnie ze sobą łączyć i taka reakcja może naj-, jak najbardziej zachodzić. A na koniec, moi drodzy, astrosuchar, żeby zostawić was na weekend z dobrym, mam nadzieję, humorem. Ulubiona cząsteczka miłośnika stóp? Futon. No, chciałem, próbowałem, <laughs> chciałem zostawić was z dobrym humorem. Niestety pewnie będziecie musieli się bardzo mocno napić wody. Dobra, moi drodzy, e, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. My widzimy się w kolejnym Astrofonie. Oczywiście pamiętajcie też o innych seriach na naszym kanale, tych bardziej poważnych, o różnych ciekawych rzeczach związanych z kosmosem i technologiami. Tego też jest pełno, więc śledźcie kanał, a my widzimy się już w kolejnym Astrofonie. No i cóż, Astrofaza dla głodnych kosmosu.